Wielki Post to dla chrześcijan czas przygotowań do świąt Wielkiej Nocy. W klasztorze Ojców Bernardynów w Warcie to okres intensywnej pracy. Trwają właśnie próby do inscenizacji Misterium Męki Pańskiej.
Myślę, że każdy z tych, którzy odtwarzają tę rolę, wcielają się w tę rolę, na jakiś sposób przeżywa to już dużo wcześniej, jakoś utożsamia się z tą rolą, bo zdaje sobie sprawę, że to nie jest tylko przebrać się i odstawić jakąś rolę, ale to także jakaś taka odpowiedzialność za całość przedsięwzięcia, którego się podejmujemy, a nie jest to łatwe, bo no jest dość dużo i aktorów, i różnych scen, i co to cały czas jest w ruchu, dlatego musi być ta koordynacja, i to zgranie, też myślenie nieraz jeden za drugiego, bo wiadomo, dochodzi stres. No i główny przekaz, nie zapomnieć, co jest głównym przekazem tego, że to jest właśnie taka Biblia ilustrowana, a więc przybliżenie tych wydarzeń na tydzień przed Wielkanocą wiernym, którzy przyjdą na to misteria.
Aktorów jest 30. Paweł Stępień po raz czwarty zagra Jezusa Chrystusa. Udział w inscenizacji to dla niego ogromne przeżycie.
Przed samą inscenizacją to jeszcze nie jest tak źle, no to znaczy to są emocje. Najgorzej już podczas drogi krzyżowej to jest ten stres i trzeba się bardzo pilnować, żeby się nie pogubić w tym wszystkim.
Nad całym przedsięwzięciem czuwa ojciec Cecylian. Pilnuje scenariusza, wyznacza rolę i sprawdza stan kostiumów. Wszystko musi być jak najbliższe oryginałowi.
My jakby tylko dajemy taki ślad, pokazujemy kierunek, ale z drugiej strony nie trzeba też zafałszowywać obrazu Kalwarii. Tam naprawdę się lała krew, tam naprawdę było cierpienie i człowiek współczesny musi o tym pamiętać, bo możemy wszystko ładnie umalować, upudrować, powycinać to, co nie odpowiada czy nie pasuje do estetyki współczesnej, ale to nie będzie istoty w tym, nie będzie przekazu. Chrystus rzeczywiście cierpiał, On rzeczywiście umarł na krzyżu.
Właśnie to cierpienie pokazać najtrudniej. Aktorzy amatorzy podkreślają, że stres byłby większy, gdyby musieli więcej mówić. W tej inscenizacji przekaz opiera się przede wszystkim na gestach. Paweł Stępień musi przećwiczyć upadanie pod ciężarem krzyża.
Każdy to z nas przeżywa. Ja na przykład sam bardzo to przeżywam, później na pewno święta są całkiem inne niż do tej pory.
To jest takie przeżycie wtedy świąt, tych zbliżających świąt Wielkiej Nocy, bo gdyby nie było Triduum Paschalnego, to Wielka Niedziela Zmartwychwstania i ten słynny lany poniedziałek, to byłaby taka pustka, brakowałoby czegoś. A ta droga krzyżowa po ulicach miasta podkreśla właśnie też wagę tego, co przeżył Jezus. Możemy doświadczyć tego, biorąc udział właśnie w tej inscenizacji.
Dlatego wszyscy biorący udział w inscenizacji Misterium Męki Pańskiej próby traktują jak rodzaj rekolekcji wielkopostnych. To czas, kiedy mogą zastanowić się nad własnym życiem.
No nie jest łatwo, bo to jest tak, że podczas drogi krzyżowej rzeczywiście my żyjemy tą drogą krzyżową. Kiedy kończy się droga krzyżowa, przychodzimy do tej szarej rzeczywistości. Trudno jest. No, na pewno pocieszające jest to, że kiedy Jezus upada i my upadamy, to jest szansa na to, że możemy się podnieść. I te upadki dają nam trochę takiej pomocy wewnętrznej, że warto się podnosić. Nie trwać w upadku. I to jest właśnie to, co droga krzyżowa ze sobą niesie. Żeby nie zadręczać się, tylko po prostu powstawać.
Nikt chyba nie jest idealny i stale coś gdzieś tam nam nie wychodzi. Właśnie nasza religia, religia chrześcijańska, katolicka, to jest religia takiej nadziei, gdzie człowiek zawsze otrzymuje pomoc, otrzymuje kolejną szansę i każdy z nas jest tym marnotrawnym synem, który chce wrócić i ma gdzie wracać.
Inscenizacje Misterium Męki Pańskiej w Łódzkiem przygotowywane są tylko w dwóch miejscach, w Piotrkowie Trybunalskim i w Warcie. Dlatego przyciągają tłumy wiernych. Pomagają im w głębszym przeżywaniu tajemnicy zmartwychwstania. Droga krzyżowa ulicami Warty rozpocznie się 22 marca o godzinie 18:30.